Rewolucja w ubezpieczeniach OC w Polsce i ważny raport policji o wypadkach na polskich drogach. Pokaz solidarności kierowców i niesamowity robot prosto z Korei Południowej. Ewelina Bukowska, witam w nowym odcinku TransINFO. Trochę nam się nazbierało ciekawostek w świecie transportu. Nowych widzów jak zwykle namawiam, subskrybujcie nasz kanał. Dzięki temu nowe odcinki Was nie ominą. Zaczynamy! Już nie będzie trzeba płacić ubezpieczenia OC przez cały rok. Nad pomysłem, który na pewno ulży właścicielom aut, zastanawia się rząd. Chodzi o to, aby możliwe było czasowe wycofanie pojazdu z ruchu. W tym okresie nie będzie trzeba płacić obowiązkowego OC. Dzięki temu pomysłowi posiadacze aut zaoszczędzą spore pieniądze. Co ważne, nowe prawo ma objąć wszystkie pojazdy w Polsce. Ostudzę jednak nieco Waszą radość. Nie wiadomo czy i kiedy te przepisy wejdą w życie. Ministerstwo Infrastruktury i Budownictwa popiera ten pomysł, ale poza poparciem konkretów brak. Co o tym myślicie? Czy to dobre rozwiązanie? Kierowcy ciężarówek w Polsce jeżdżą bardzo odpowiedzialnie. To wniosek z raportu o wypadkach drogowych w Polsce w 2015 roku, przygotowanego przez policję. Z danych wynika, że tylko 6% wypadków było spowodowanych przez ciężarówki. Taki sam odsetek dotyczy rowerzystów, a największy postrach na naszych drogach siały osobówki. Z winy ich kierowców doszło do aż 80% wypadków. Więcej informacji z policyjnego raportu o wypadkach na drogach w Polsce znajdziecie w linku w opisie tego filmu. To amatorskie nagranie robi furorę w internecie. Do tej pory obejrzało je ponad 170 tysięcy widzów, a działa zwłaszcza na wyobraźnię kierowców. Na nagraniu widać, jak 5 samochodów spiętych w swego rodzaju zaprzęg ciągnie pod górkę ciężarówkę. Wielki pojazd nie był w stanie podjechać sam po ośnieżonej drodze, dlatego inni kierowcy postanowili wziąć sprawy w swoje ręce. Gdzie powstało nagranie, tego nie wiadomo, ale mimo wszystko cała sytuacja wygląda niesamowicie. Zresztą zobaczcie sami. Wszystko wskazuje na to, że już wkrótce wielkie roboty będą pomagały ludziom na przykład w transporcie. W Korei Południowej właśnie pokazano bardzo zaawansowaną konstrukcję tego typu. Chodzi o robota o nazwie Method 2. Ma on 4 metry wzrostu i waży 1,5 tony. Sterowany jest przez człowieka, który zajmuje miejsce w kabinie. Oprócz rozmiarów wyróżnia się też ogromnymi stalowymi ramionami oraz nogami. Method 2 ma pracować w miejscach, do których człowiek nie powinien się zbliżać, na przykład w strefach skażenia. Na razie to prototyp i podczas chodzenia lekko nim buja, ale do końca roku do sprzedaży ma trafić gotowa wersja. Chcielibyście zasiąść za sterami takiego robota?
Na dziś to wszystko, co przygotowałam dla Was w TransINFO. Oczywiście u nas w redakcji praca wre i na kolejny odcinek zapraszam Was jak zwykle za tydzień. Jeśli Wam się podobało, zostawcie swoje polubienia i komentarze pod filmem lub na naszym Facebooku. A jeżeli jest tu ktoś, kto ogląda nas po raz pierwszy, to zapraszam do subskrybowania naszego kanału. Do zobaczenia!